Łukasz Kocur, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tuż po informacjach czas także na dzisiejszą rozmowę dnia Echo24. Hasłem, punktem wyjścia do dzisiejszej dyskusji będzie alert w bankach krwi. No właśnie, okres wakacyjny, proszę Państwa, to już taki półmetek, przecież miesiąc sierpień zaczęliśmy oficjalnie. No niby spokojnie, nic się nie dzieje, ale przykładowo jak popatrzymy na statystyki policyjne, wypadki komunikacyjne jednak wzrastają. Gdzieś ta czujność w trasie, w tym okresie urlopowym, no niestety jest troszeczkę zmieniona. Jak się również oficjalnie dowiadujemy, no powolutku również pustoszeją lodówki regionalnych centrów krwiodawstwa i krwiolecznictwa, nie tylko w perspektywie Dolnego Śląska, no ale również, jak wiemy, ta tendencja tyczy się całego kraju. I właśnie dziś oficjalnie na półmetku tych wakacji, o których powiedzieliśmy, z takim apelem również do Dolnoślązaków chcemy wyjść. Moimi Państwa gośćmi w naszym studiu są dziś doktor nauk medycznych Małgorzata Szymczyk-Nużka, Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa we Wrocławiu. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
A także pan Krzysztof Klarecki z Klubu Honorowych Dawców Krwi przy Komendzie Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu. Również witam bardzo serdecznie, panie Krzysztofie.
Dzień dobry.
Dziękuję również za Państwa przybycie do naszego studia. To jest tak, że nie powinniśmy zapominać, pani doktor, o pacjentach dolnośląskich szpitali i klinik. Państwo również o tym mówicie wręcz codziennie, bo codziennie walczą o zdrowie i życie, prawda? To nie ma tak, że wakacje i nie pamiętamy o tym, że ta krew nie jest potrzebna.
No, wakacji pacjenci nie mają. Wakacje mają właśnie nasi krwiodawcy, mają urlopy, uczniowie, studenci mają wakacje, więc wyjeżdżają. Natomiast pacjenci oczekują na transfuzję codziennie. To są nie tylko pacjenci właśnie nowotworowi, ale to właśnie pacjenci z różnymi operacjami, pacjenci po wypadkach komunikacyjnych. Często wypadek komunikacyjny wiąże się z tym, że potrzebne są aż 3 składniki. Są potrzebny koncentrat krwinek czerwonych, osocze, koncentrat krwinek płytkowych. I to masywny praktycznie krwotok wymaga wielu, wielu jednostek. Są przypadki, kiedy przetoczeń jest praktycznie nawet kilka litrów takiemu pacjentowi jest przetoczone.
To powiedzmy w takim razie, jak tak naprawdę wygląda stan i samozaopatrzenie państwa z ramienia Regionalnego Centrum? Kiedy rzeczywiście słyszymy hasło, że brakuje krwi, to jak to fizycznie wygląda? To znaczy, jaką też świadomość jako potencjalni dawcy powinniśmy mieć, kiedy warto zareagować i też wyprzedzić te państwa apele być może w praktyce?
No przede wszystkim jako mieszkańcy też Dolnego Śląska powinniśmy się czuć bezpiecznie, bo my jako Centrum Krwiodawstwa musimy faktycznie zabezpieczyć takie rezerwy, tak? Nie możemy sobie na to pozwolić, żebyśmy na stanie nie mieli na przykład jakiejś rezerwy danej grupy krwi, jeżeli chodzi o koncentrat krwinek czerwonych, który dosyć krótko jest ważny, bo aż 42 dni praktycznie ma ważność. Więc ta stała rezerwa musi być. Natomiast gdy widzimy już taki praktycznie alert, kiedy tej krwi ubywa praktycznie na półkach lodówek, wtedy zwracamy się do naszych krwiodawców, wysyłamy do krwiodawców SMS-y, komunikujemy się z gminami, organizujemy akcje zewnętrznego poboru krwi, tak żeby faktycznie dotrzeć do potencjalnych krwiodawców, żeby ten zapas był coraz, coraz większy, żeby naprawdę krwi nikomu nie zabrakło.
Panie Krzysztofie, tutaj padła jasna deklaracja, że rzeczywiście Centrum Krwiodawstwa stara się dotrzeć dosłownie do wszystkich, ale ja przedstawiając dziś pana osobę naszym telewizom, zaznaczyłem, że oczywiście mówimy o pańskiej osobie przy Komendzie Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu. Czy to jest tak, że również spotkał się pan z zachęceniem różnych organizacji do zbiórki krwi, ale także w zakładach pracy? To także ważny akcent. No właśnie podczas wakacji, no bo w pracy musimy być, prawda? I to też warto zwrócić uwagę, żeby w takich szczególnych miejscach o taką zbiórkę apelować?
Tak, może ja zacznę od początku, że w tym celu między innymi powstały kluby honorowych dawców krwi, czyli kluby zrzeszające krwiodawców, żeby ten ruch honorowego krwiodawstwa był zorganizowany, żebyśmy mieli jakąś kontrolę i w razie W wspomagać działalność Regionalnego Centrum Krwiodawstwa. Szczególnie w miesiącach letnich, kiedy spada ilość osób oddających krew z różnych względów, ze względów chociażby urlopowych, nie ma studentów, są wakacje, wtedy występują braki w Regionalnym Centrum. Wtedy my, jako działacze ruchu honorowego krwiodawstwa, poprzez swoje kontakty z kolegami z klubów, organizujemy akcje poborów krwi. Ja na przykład w klubie 4 razy w roku organizuję takie akcje, gdzie ekipa z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa przyjeżdża i robimy pobór krwi. Teraz akurat z paniami z Metorgu, z działu takiego metodyczno-organizacyjnego, mam uzgodnione, będę pisał apel do krwiodawców po linii Komendy Wojewódzkiej Policji, po wszystkich komisariatach, aby kto może poszedł i oddał krew ze względu na to, że występują braki.
No rzeczywiście wiemy, funkcjonariuszom tym bardziej ten życiodajny płyn często jest potrzebny ze względu na wykonywany zakres obowiązków. Oczywiście to tylko tak na marginesie. Panie Krzysztofie, ale państwo jesteście niesamowicie zorganizowani. Znaczy to wy dajecie przykład, jak należy o tą krew powalczyć, mówiąc też kolokwialnie, ale mówię o tym nieprzypadkowo.
To znaczy,
Bo czy również państwo bierzecie na swoje barki może taką odpowiedzialność, żeby zwrócić też uwagę na tych nowych krwiodawców, a nie tylko faktycznie przypominać, zbierać się wśród honorowych dawców krwi?
właśnie po to się organizuje między innymi takie otwarte pobory krwi środowiskowe. Tutaj jeszcze tylko wspomnę, że mój klub to jest jeden z 12 klubów, które we Wrocławiu funkcjonują. I przy takich okazjach środowiskowych poborów krwi zachęcamy młodych ludzi, żeby przyszli, popatrzyli, może ktoś odda krew i w ten sposób pozyskujemy nowych dawców krwi.
To panie Krzysztofie, jak wygląda ten pierwszy odzew, kiedy rzeczywiście mówicie państwo wprost, no, potrzebujemy od kogoś krwi. O co ludzie tak naprawdę pytają w tym takim pierwszym odruchu, ci, którzy wcześniej z krwiodawstwem nie mieli nic wspólnego? Takie pierwsze przełamanie barier. Jak to wygląda w praktyce?
To powiem tak, że czasami przychodzą osoby, które nie mają zamiaru oddać krew, ale przychodzą, pytają się, jak to wygląda, na czym to polega, przyglądają się i po jakimś czasie się decydują. Są też takie osoby, które nigdy nie oddawały krwi, ale spotkały się z sytuacją w rodzinie czy w swoim środowisku bliżej zawodowym, że ktoś potrzebował krwi. Wtedy zdecydował się, oddał pierwszy raz i poczuł właśnie to, że może komuś pomóc, nie?
Pani doktor, w kwestii mentalnej to oczywiście tutaj pan Krzysztof nam wszystko wyjaśnił, ale jednak musimy tutaj postawić kolejny znak zapytania. No, konkretne warunki też należy spełnić. Powiedzmy jakie również, które tyczą się czy to mężczyzn, czy kobiet.
No nieraz tak, nieraz trudno zostać krwiodawcą, bo nie wystarczą same chęci. Faktycznie musimy być osobą zdrową, bo Centrum Krwiodawstwa przede wszystkim ma dbać z jednej strony o bezpieczeństwo krwiodawców, stwarzać tak procedury, żeby krwiodawca faktycznie był bezpieczny. Cały proces polega na tym, żeby był sterylny, jałowy, żeby faktycznie krwiodawca był bezpieczny. Natomiast z drugiej strony jest ważne bezpieczeństwo pacjenta i to stwarzamy poprzez badanie krwiodawcy, ale przez to właśnie, że krwiodawca nam udziela informacji dotyczących jego stanu zdrowia, przyjmowanych leków. No więc generalnie trzeba być osobą zdrową, bez przewlekłych, ciężkich chorób.
To ten jest pierwszy warunek, który warto przypomnieć.
Tak. Trzeba niestety 6 miesięcy odczekać od jakichś zabiegów operacyjnych, od tatuażu, od przekucia jakiejś części ciała. Więc te wszystkie warunki praktycznie są umieszczone na naszych stronach internetowych, więc też można łatwo zobaczyć, czy faktycznie mogę być kandydatem potencjalnym do oddawania krwi.
A jeżeli nie mówimy o krwi, tylko o pozostałych rzeczach, płytki i tak dalej moglibyśmy wymieniać.
Tak.
Czy te warunki już są, większe obostrzenia posiadają?
No na pewno takim, jeżeli pierwszy raz przychodzimy do oddawania krwi, no to na pewno będzie to oddanie krwi pełnej, dlatego że właśnie krwiodawca musi zapoznać się w ogóle z tym oddawaniem krwi i to oddanie krwi dosyć krótko trwa, bo oddanie krwi pełnej to jest zaledwie 8 minut, tak, no, kilka minut praktycznie oddajemy 450 ml krwi pełnej, natomiast już separacja to już jest proces bardziej skomplikowany, z którego uzyskujemy właśnie koncentrat krwinek płytkowych i wtedy dawca już oddaje godzinę, więc to już musi być taki dawca, który faktycznie już przebrnął przez tą pierwszą fazę oddawania krwi. Ale to też jest zabieg niebolesny.
No to jeżeli rzeczywiście pokrótce określiliśmy, kto może być potencjalnym dawcą, to powiedzmy również o tych najbliższych akcjach, to znaczy gdzie u nas na terenie Wrocławia już teraz na dniach, choćby jutro, zachęcacie Państwo do tego, żeby przyjść i oddać krew, bądź pójść i po prostu zasięgnąć najpierw odpowiednich informacji.
No my w każdą sobotę praktycznie mamy otwarte centrum. Wiele osób właśnie, które nie może skorzystać z takiego przywileju dnia wolnego w pracy, często zjawia się u nas właśnie w sobotę i od godziny 7:30 do godziny 12:00 jutro zapraszam na ulicę Czerwonego Krzyża. Ale też mamy dużą akcję praktycznie w Jelczu i też tutaj krwiodawcy właśnie z tych okolic serdecznie zapraszam właśnie na tą akcję, żeby przybyć. Natomiast na naszej stronie internetowej mogą właśnie w zakładce akcje wyjazdowe mogą Państwo znaleźć informacje, bo być może koło Państwa miejscowości, tam gdzie mieszkacie, będzie w najbliższym czasie akcja i wtedy zobaczyć, kiedy ta akcja się odbędzie, w jakich godzinach, jaki adres i przyjść wystarczy tylko z dowodem osobistym, być wyspanym, wypoczętym, po lekkim posiłku, bo też nieraz wielu dawców myśli, że trzeba być na czczo, trzeba jakoś się specjalnie przygotować. Nie. Lekki posiłek, niezbyt tłusty, to jest takie przygotowanie takie wstępne do oddawania krwi.
Panie Krzysztofie, to ja aż muszę zapytać też o drugi koniec tej drogi. To znaczy są także przywileje. Ja oczywiście rozumiem, że pan osobiście z pewnością także kierował się tylko odruchem serca o tym, że trzeba pomagać. To o tych altruistycznych rzeczach może nawet nie będziemy rozmawiali, ale jednak przywileje również jakieś mają potencjalni krwiodawcy. To zawsze przypominamy, dobrowolnie oczywiście w naszym kraju, tak to prawo jest skonstruowane, krew oddajemy, robimy to bez przymusu, to też ma przecież, proszę Państwa, prosty wpływ na to, jakiej jakości ta krew musi być, ten obiekt musi być bezpieczny, ale z drugiej strony, no przywileje są jednak, o których również chyba warto przypomnieć. Niech to będzie też zachętą.
Są przywileje. Powiem, że po 6 litrach mężczyźni, po 5 litrach kobiety. Są odznaczenia takie litrażowe, że tak powiem. 6, 12, 18 dla mężczyzn i 5, 10, 15 dla kobiet. Już po 6 litrach są jakieś przywileje, gdzie można wcześniej uzyskać wizytę u lekarza specjalisty. Nie mówię już, bo to jest taki mało stosowany przywilej, że gdzieś tam w aptece poza kolejnością.
Choć to też istotne w niektórych momentach, tak.
Choć to też istotne. Po 18 litrach na przykład mężczyźni, po 15 kobiety. We Wrocławiu jest komunikacja miejska darmowa. Także to jest takie jest przywilej.
Darmowa komunikacja i również chyba przy osobach pracujących, to może niech też wybrzmi rzeczywiście, czy to fundusze za transport są zwracane, prawda?
Znaczy nawet tak.
Powiedzmy jeszcze zwrot.
Tak, zwrot kosztów dojazdu, tak, bo po pierwsze no nie trzeba mieć takiego dużego litrażu, żeby już mieć pewne przywileje, bo każdy krwiodawca ma dzień płatny i wolny w pracy, to jest jego przywilej właśnie też związany z przepisami prawa. Dostaje ekwiwalent kaloryczny, czyli za utraconą krew dostaje rekompensatę w postaci czekolad i jeżeli faktycznie może udokumentować, że dojechał do centrum krwiodawstwa, to dostaje właśnie zwrot kosztów dojazdu do tego miejsca pobrania krwi. To są takie, no praktycznie wystarczy raz oddać, żeby właśnie mieć te przywileje. No już po zakończeniu praktycznie roku podatkowego możemy też rozliczyć się z fiskusem i właśnie krew oddana jest traktowana jako darowizna, jest to przeliczane i można sobie od dochodu taką kwotę odliczyć, jaką darowaliśmy w roku tym takim podatkowym swoim.
A zatem, tak jak pani doktor powiedziała, ulga podatkowa z tytułu darowizn. Panie Krzysztofie, ale to też dla państwa z pewnością będzie <laughs> oczywistą oczywistością. Ale przede wszystkim też ci nowi krwiodawcy mają możliwość poznania, no właśnie, swojej grupy krwi. Ludzie często nie wiedzą, jaką grupę krwi mają. To no niby banał, ale to chyba jednak jest ważne, bo też nie wiemy, co nas może czekać po wyjściu z domu i tak dalej, prawda? Możemy mnożyć takie przypadki.
Dokładnie tak jak pan redaktor mówi. Podstawą w zasadzie jest, że przy pierwszym oddaniu krwi Regionalne Centrum Krwiodawstwa opracowuje grupę krwi dla dawcy, bo no, ktoś, kto nigdy nie oddawał krwi albo nie robił badania na grupę, nie wie po prostu, jaką ma grupę. A przy pierwszym oddaniu krwi już jest robione badanie na grupę krwi.
No powstaje karta identyfikacyjna.
Także jest karta identyfikacyjna grupy krwi też.
Tak, albo wynik, albo kartę identyfikacyjną. Co sobie krwiodawca życzy? Może dostać wynik taki w formie papierowej i też może nosić ten wynik przy sobie, albo mieć właśnie kartę identyfikacyjną grupy krwi i wtedy w razie wypadku, gdyby faktycznie była potrzebna na pilne krew, to wtedy lekarz na podstawie tego wyniku, tej właśnie karty identyfikacyjnej grupy krwi będzie szybciej zamawiać krew i ta szybciej transfuzja się odbędzie.
To bardzo ważne, jeżeli chodzi o przepływ informacji, bo Państwo, Pani doktor, również przypominacie, że można wejść z domowego komputera na stronę internetową Regionalnego Centrum i tam nawet zobaczyć, na jaką godzinę, w jakim dniu i jakiej grupy krwi brakuje. System dobrze funkcjonuje? To się sprawdza w praktyce?
Tak, bo też krwiodawcy obserwują po pierwsze, gdzie mogą oddać, ale też obserwują, kto faktycznie jest potrzebny, jaka grupa krwi wśród krwiodawców jest potrzebna, bo na stronach właśnie Centrów Krwiodawstwa są umieszczone informacje, jakie jest największe zapotrzebowanie, jakiej konkretnie grupy krwi potrzebujemy. No, akurat w sytuacjach wakacyjnych to akurat zapraszamy
Każda grupa potrzebna, tak, każda
Każda grupa, tak.
każdą grupę krwi.
oczywiście.
Natomiast jeżeli to jest właśnie rok jakiś taki już poza właśnie wakacjami, jakieś inne miesiące, to wtedy wskazujemy, że taka i taka grupa jest najbardziej potrzebna.
Panie Krzysztofie, jak pan długo jest honorowym krwiodawcą? Jak ta historia z oddawaniem krwi u pana w życiu wygląda?
No,
Jaki to ma wpływ na sposób myślenia?
jeżeli mogę to nazwać przygodą, to moja przygoda z honorowym krwiodawstwem zaczęła się ponad 40 lat temu, w 1974 roku.
To pana ktoś zwerbował, czy pan również?
To znaczy ja podobnie na takiej zasadzie, jak dzisiaj to praktykuję z młodymi pracownikami policji, że ktoś po prostu mnie zainteresował tematem krwiodawstwa i wtedy jeszcze nie było takich wyjazdowych poborów krwi.
<laughs>
Pojechaliśmy do stacji krwiodawstwa, to wtedy była stacja krwiodawstwa i pierwszy raz oddałem krew i tak powoli, powoli się wciągłem. Czym dalej w las, tym więcej drzew. I tak po prostu zostałem działaczem honorowego krwiodawstwa i dzisiaj sam pozyskuję dawców i mam z tego jakąś przyjemność.
I z praktyki nawet jak pan obserwuje, czy to obcych, czy z najbliższego grona, to takie, że w większości rzeczywiście ludzie zostają, kiedy faktycznie łapią tego bakcyla pomagania innym, mają świadomość tego, że...
Tak, tak, bo mam przykłady też, że dawców, których pozyskałem 2-3 lata temu, przyprowadzają swoich kolegów z pracy i zachęcają też.
Czyli łańcuszek się robi.
Czyli tak na zasadzie łańcuszka.
No to jeszcze na koniec naszej rozmowy chciałbym Państwa zapytać, ponieważ Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa imienia doktora habilitowanego profesora Tadeusza Dorobisza bieżący rok, proszę Państwa, 2017, także przy okazji ogłosiło Rokiem Kobiet dla Krwiodawstwa. Pani doktor, co też dla Państwa jako pracowników centrum było takim punktem wyjścia, żeby nagle nasze panie dolnoślązaczki zaprzęgnąć do tego, żeby też wpisać się w tą piękną ideę? To było tak źle do tej pory?
No tak, obserwowaliśmy, że faktycznie no, mężczyzn przez wiele, wiele lat było więcej wśród krwiodawców. Praktycznie 70% naszych krwiodawców są mężczyźni, 30% są to panie. No,
To już biologia tak ustosunkowała, że te statystyki tak wyglądają, że 30% tradycja bardziej.
no taka była bardziej może taka tradycja może bardziej, tak, że mężczyźni tak, nie wiem, poczuwali się do tego, żeby właśnie uczestniczyć w klubach. W klubach dosyć mało jest pań, dlatego też postanowiliśmy powalczyć o panie. Tym bardziej, że panie faktycznie mają no właśnie utrudnienia, jeżeli chodzi no, o naszą płeć, bo nie można oddawać w czasie miesiączki. Trzeba mieć też 50 kg masy ciała. Trzeba mieć właściwą hemoglobinę minimum 12,5 grama na decylitr. Więc to też są takie obostrzenia, które niewiele pań może, powiedzmy, tutaj sprostać temu, żeby zostało zakwalifikowanych do oddania krwi. I postanowiłyśmy powalczyć o panie, tym bardziej, że no widzimy, że panie są bardziej mają otwarte serca. No i już widzimy, że faktycznie ta ilość kobiet krwiodawczyń się zwiększa.
Zatem walczycie Państwo o zwiększenie ilości pań, które zgłaszają się do oddawania krwi. W marcu również zorganizowaliście Państwo Kongres Aktywnych Kobiet. Jestem zdrowa, oddaję bezpiecznie krew.
Tak, współuczestniczyliśmy w takim kongresie, tak, tak.
Czyli współliczyliście, czyli cały czas jednak ten akcent, że musimy być zdrowi, też powtarzacie. A to tak jest, że jak ktoś już wchodzi rzeczywiście w ten świat krwiodawstwa, to przy okazji zaczyna bardziej dbać o siebie?
Tak, na pewno.
To się łączy?
No, czuje się bardziej odpowiedzialny, bo wie właśnie, że ta jego krew no, będzie komuś dana, będzie dana też no, osobie starszej, będzie dana dziecku, będą mogły może przeprowadzone transfuzje dopłodowe, więc sobie zdaje z tego sprawę, że no, nie chce narażać tutaj na jakieś kłopoty ze zdrowiem tego potencjalnego pacjenta, więc wielu krwiodawców faktycznie przygotowuje się, właśnie jest wyspany, wypoczęty, nie pali papierosów, nie pije alkoholu, więc też stara się do tego tak przygotować, żeby faktycznie no, stworzyć taką lepszą krew.
Czyli Panie Krzysztofie, jednak naczynia połączone. Pan też się na tym w życiu złapał, że gdzieś tam jednak się kryje taka niepisana odpowiedzialność, jak już zostaje się tym honorowym krwiodawcą?
Na pewno. Mam tą świadomość, że jeżeli dodać krew, to ta moja krew musi komuś pomóc i staram się o to, żeby ona miała parametry w miarę jak najlepsze, żeby ten ktoś, kto dostanie moją krew, naprawdę poczuł się lepiej.
Aby trafić do państwa, to znaczy być wśród tych wyszczególnionych honorowych dawców krwi przy Komendzie Wojewódzkiej Policji, trzeba być funkcjonariuszem, czy nie całkiem?
No może nie całkiem, <laughs> bo czasami należą osoby, które nie są funkcjonariuszami, nie?
<laughs> To też jakaś zachęta może być dla niektórych.
Ale powiem, że na koniec ubiegłego roku to była liczba 236 członków, z czego 64 osoby to były kobiety właśnie. I jak robię 4 razy w roku pobory krwi, to zdecydowanie coraz więcej kobiet przychodzi. Tak jak pani doktor powiedziała, Kobiety się bardziej zaczynają przykładać do krwiodawstwa.
To cieszy. Bez parytetów i nacisków politycznych, pół żartem. Na koniec naszej rozmowy już tak naprawdę powiedzmy w takim razie, gdzie te najbliższe zbiórki. Ja wiem, że to padło dzisiaj podczas naszej rozmowy, ale to tak dla przypomnienia, no bo w końcu dziś widzimy się po to, aby jednak zaapelować, że tej krwi niestety brakuje.
Tak. Czyli jutro przede wszystkim właśnie przy ulicy Czerwonego Krzyża, Regionalne Centrum Krwiodawstwa od godziny 7:30 do 12:00. Tutaj, prawda, można oddawać różne praktycznie składniki krwi, natomiast duża faktycznie akcja taka w Jelczu Laskowice i tutaj serdecznie zapraszamy mieszkańców i Jelcza, i też okolic. A w następnych dniach też tutaj zapraszam właśnie na stronę internetową, tam znajdą Państwo swoją miejscowość, gdzie ta akcja się u Państwa odbędzie. A zapraszam też takie osoby, które może chcą zorganizować akcję u siebie. Do tych miejsc już.
I troszkę od strony logistycznej pomóc, to też ważny akcent.
Tak, i to zapraszam też właśnie na stronie internetowej jest informacja, jak zorganizować taką akcję poboru zewnętrznego krwi, gdzie się zgłosić, jakie warunki trzeba spełniać.
No i również wrocławianie, proszę pamiętajcie, miesiąc sierpień, Plac Solny, więc tam będzie również taka wyjazdowa akcja wakacyjna krwi, to też warto pytać, dopytywać i po prostu szukać. Doktor nauk medycznych Małgorzata Szymczyk-Nużka z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa we Wrocławiu, a także pan Krzysztof Klarecki z Klubu Honorowych Dawców Krwi przy Komendzie Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu byli moimi Państwa gośćmi w dzisiejszej rozmowie Echo24. Dziękujemy bardzo za uwagę i do zobaczenia.
Bardzo. Do zobaczenia, do widzenia.
Dziękuję również.